O, moi drodzy, House of Da Vinci V R. Aktywny profil Giacomo. Okej. Hmm. Gra od studia Blue Brain Games. I jest to V R-owa wersja flatowej gry pod tym samym tytułem House of Da Vinci. I jest to gra logiczna. Nie chcę żadnego Giacomo. Projekt V R. Dobra. I zobaczymy, jakie sekrety kryje dom Da Vinci. Chatka Leonarda. Yy, prawa. Jakie są tutaj języki? Czeski są. <laughs> Oho, oczywiście. Kalibracja kontrolera nie jest okej. Dobra, lecimy. Fajny ekran ładowania. Ja się przyznam, nie grałem, kurczę, we flatową wersję domu Da Vinci. O, ładnie tu. Florencja tysiąc pięćset szósty. Jaka ładna woda. O Jezus Maria. Ho, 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 ho. Jak ja nie lubię skokowego. Strasznie nie lubię. Są to jakieś opcje, żeby nie było sk- skokowego? Proszę, niech będą. O, shit, nie ma. No dobra, no. Trudno się mówi, co? Aha, i mamy teleport. No dobrze. To nie będzie, o Jezu. Ha!
Okej. Hmm. Tiger. Lew. Ej. To jest lew. I małpa. To jest słoń. <laughs> Jest lew. Dobra, spróbujemy metodą prób i błędów. Aha, dobra. I teraz drugi ma być lew. A, bo to było... Dobra, czaj. To, to i to. Według tego. Teraz małpa jest... Małpa jest druga, więc... To, to, to i to. Ha. Okej. To to będzie zielone. To będzie czerwone. Ha. No dobra. Czyli mam sobie tam iść. Oj. Dzień dobry. Piona, nie? To nie to. A mogę ci to ukraść? Nie? No, dziękuję. Ha! Okej, jakiś kluczyk. No tutaj napisów nie ma, żeby mi... O Jezu, sorry, nie chciałem tego. Trzeba sobie samemu czytać. Nie ma tutaj żadnych... O! Oj, to nie to. Nic innego nie mam, no dobra.
Cyk! Ej, hej, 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 hej. Yy. Haha! O, dziękuję. Dobra, ja, ja już to ogarnąłem. Ej, ale... Uuu, oki. O, shit. To ja coś po... What? Ale pizło. Ej, żyjesz? Ha. A, ha, ha, ha. A ja bym chciał to. Jak ja mam się przestawić? A, tak, okej. Okej. Nak, nak. Okej, dobra. Czyli tak, czyli są teleporty. Gra przypomina trochę The Room, a Dark Matter, co według mnie jest świetne, bo uwielbiam tą grę. O! To już? Chapter? Aha, to jest tak podzielone na chaptery. No okej. Czyli wychodzi na to, że jeden kawałek mapy jest taki, znaczy ogólnie rzecz biorąc, mapa jest taka troszeczkę yy, no, ładnie zrobiona i w ogóle. Mm, I jak ją ukończymy, to mamy... Tu muszę coś wsadzić, tu muszę złożyć. Najpierw będzie to, potem będzie to i teraz będzie to. Haha! Ale jestem zdolny. Okej, ale tutaj się zamknęło teraz. A to się musi otworzyć, ja będę musiał tutaj coś wtrynić.
I tutaj też. To idziemy tutaj. Co my tutaj mamy? Y, tutaj chyba na razie... O, a jednak. Ale też nie mam co tutaj włożyć. Czyli do głównego. Okej. Coś mam. Huh. Never forget, the one tool that best allow people to understand the world is the accuracy, consistency and precision of the... Huh. Okej. I co, i nic innego? Nic innego, no dobra. Czyli tak. Mm. To chyba nie będzie tutaj, nie? Pewnie, że nie. Yy. Huh. Ja tylko mogę tutaj i tylko mogę tutaj. Na górę to też nie. Czy coś jeszcze tutaj? No musi coś tu jeszcze być. Na bank. Ho, ho, ho. Co? Bez jaj. Ja pierdzielę, wow. Tego się nie spodziewałem. Nie, no to to chyba będzie raczej tutaj jednak teraz. O nie, bo tutaj jest. To to nie tu. Czy ja to mogę gdzieś, kurde... Mogę, pewnie, że mogę. Ja mu się łeb otworzył. Ha. Okej. Okay. To to będzie proste akurat.
Uhu. O fuck. What the fuck? Co to jest? Wow! No mówię, że to kurczę akcje są jak z The Room. Yy. Okej, jakiś kluczyk, a tutaj coś teoretycznie było, ale to nie to. To ten kluczyk musi być... Aha. Okej, pieczęć i pieczęć będzie tu. O. Dzięki. Yy. Ale to chyba nie tutaj, nie. Czyli... I coś mi pewnie w ryj strzeli. O, fuck. Yy. Okej. Ha. Ale dobra, czyli ja tutaj chyba będę mógł przestawiać sobie je. Ho, właśnie. Innego wytłumaczenia nie było. Tu, tu. E, tu, tu i tu. No dobrze. E, Oj, za daleko. Tu. Tu, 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 tu. A czy ja mogę sobie to przestawić, jak ja jestem na tym? No kurde, no właśnie nie. A... Hmm. Dobra, spróbuję tak pójść. Oj. O, no. Okej, jeszcze jedno teoretycznie. Eee, ty, ty, ty. Ej. Aha, ja tego nie mogę przestawić już. No to sobie przestawimy. Aha, kurde, czyli to tylko tak po, na boki. Ha. Ale to mogę. I to mi się odblokuje, właśnie. Eee, kurde.
One eternity later.
Ho, ho. Mamy, kurde, podpowiedź. Ale zaraz, to można przesuwać, a tego nie? Dlaczego? No to fajnie, że są też takie podpowiedzi. Całkiem miło. Tak naprawdę.
To miała być ta... Aha, tak, dobra. Ja tutaj się zarypałem. No właśnie. Ja się tu solidnie zarypałem. Okej. Kluczyk. Do czego kluczyk? Kluczyk do tego. U. I co? I to teraz tu? Wątpię. Ha. A jednak. O, shit. Aha, dobra. Czyli się bawimy, kurczę, z tymi. Standardowa łamigłówka. Zabawa ze zwierciadłami. A dlaczego, kurczę, to mi leci w górę? Ja nie chcę w górę. Ha. A, czekaj, ty, bo to leci tu, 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 tu. Nie? Nie. Ha. A, bo tutaj jeszcze jest, dobra. Tego nie zauważyłem. O, fuck. A to mi co da?
O! What? To ja sobie może mogę gdzieś przejść, bo chciałbym go lepiej zobaczyć. Kurde, nie mogę, no. Leo! Leo! Okej. A już wiem, misiu, gdzie nacisnąć. Open the door. Moi drodzy, jak wam się podoba House of Da Vinci? Jeżeli jesteście miłośnikami, miłośnikami, no, no tak, no. E, kochacie gry logiczne, kochacie gry w stylu Escape Room i tak dalej. Bardzo wam się podobała gra The Room V R, a Dark Matter, to The House of Da Vinci będzie dla was. Ja jestem w niebo wzięty póki co, bo naprawdę mi się bardzo podoba. Świetna gra. Okej, moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się. Hejos.